Gimbasket fatalnie wszedł w sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, zawodził i przegrywał bardzo wysoko. Początek rozgrywek to pięć meczów i pięć porażek. Momentami podopieczni Roberta Kościuka nawet nie byli w stanie nawiązać wyrównanej walki, a jednak ciężkie treningi w końcu przyniosły oczekiwany efekt. Przełamanie nastąpiło w szóstej kolejce. Wrocławianie zagrali bardzo dobre zawody przeciwko Tarnowi Basket Tarnowo Podgórne i dosyć pewnie pokonali przeciwnika. Zwyżkę formy widzieliśmy też w kolejnym meczu. Tym razem ekipa Roberta Kościuka zagrała wyjazdowe starcie z Obrą Kościan. W tym meczu zwycięstwo także było na wyciągnięcie ręki do sukcesu, jednak zabrakło dosłownie jednego celnego rzutu. Teraz wyjazd do Jeleniej Góry. Sudety są przeciwnikiem na pewno z innej półki jak Obra czy Tarnowia. Jeleniogórzanie zajmują drugie miejsce w tabeli drugiej ligi i z tego faktu są bardzo niezadowoleni. Dla nich bowiem liczy się tylko końcowy sukces. Na koncie mają sześć wygranych i jedną porażkę. Bilans domowych meczów to cztery starcia, cztery zwycięstwa. Jak już widać po tych statystykach sukcesu trudno się spodziewać. Liczymy jednak na to, że wrocławianie będą w stanie nawiązać wyrównaną walkę i rozwijać swoje koszykarskie rzemiosło. Początek spotkania w Jeleniej Górze w sobotę o godzinie osiemnastej trzydzieści.